Cześć wszystkim, tu Waylohr. Dziś pokażę Wam, jak naprawić problem z otwieraniem plików Jar w Javie. Najpierw spróbujmy ją przeinstalować. Wejdź na Google, wpisz Java Download. Kliknij Java Oracle. Wybierz wersję angielską. Pobierz Java na komputer. Poczekaj na pobranie. Otwórz pobrany plik, kliknij Zainstaluj i zaczekaj na koniec instalacji. Potem spróbuj uruchomić plik Java. Kliknij Otwórz, tak i powinno się uruchomić. Jeśli pliki Jar nadal się nie otwierają, wróć do Google i wpisz Java Fix Jar Fix. To nam się przyda. Pobierz za darmo na komputer. Gdy się pobierze, uruchom program. Kliknij tak, dalej. Dalej, akceptuj. Tego nie akceptujemy. Gotowe. Kliknij uruchom. Java Fix działa, teraz wszystko powinno działać. To wszystko. Z Wami był Waylohr. Lajkujcie, subskrybujcie kanał. Pa!